Darmowe miejsca noclegowe, odcinek trzeci. Śpimy nad kąpieliskiem Malina w Opolu. Tak dokładniej nocujemy pomiędzy kąpieliskami, nad zarośniętym jeziorem, dlatego możemy liczyć na spokój i brak towarzystwa. Miejsce postojowe wybieramy jeszcze przy blasku zachodzącego słońca. Przed snem decydujemy się na tradycyjne rozpalenie ogniska i ogrzanie się, ponieważ temperatura tej nocy spada poniżej zera.
Dobry wieczór, a w sumie już dobranoc. Zobaczcie to. Zimno, mam nadzieję, że nie zmarzniemy. Idziemy spać. Zobaczymy się może jeszcze w namiocie, a jak nie, to widzimy się rano zapewne na pięknym wschodzie słońca lub na pięknej mgle, bo koło nas jest mo- morze, tak, jest woda. Także raz, że będzie zimniej, a dwa, że później będzie mglisto, ale to super. Cześć.
Rano widzimy, w jak pięknym terenie udało nam się zatrzymać. Mamy przed oczami dzikie jezioro zarośnięte tatarakiem i trawiasty teren, gdzie mogą zaparkować jeszcze dwa kolejne samochody. W takich okolicznościach przyrody aż żal nie skorzystać z kilku minut relaksu przed drogą powrotną. No i obowiązkowo
Dzisiaj na śniadanko będzie
pyszny serek ze śmietaną.
serek ze śmietaną. Pach. A tak wygląda teraz. Jest już cieplutko, znaczy cieplutko. Trzy stopnie są, ale dużo cieplej niż rano. Namiot sobie schnie.
Droga dojazdowa okazuje się bardzo wyboista, co dokładniej udaje się zobaczyć dopiero rano. Jednak zanim spakujemy się w podróż, mamy do wykonania ważne zadanie. Nie wszyscy doceniają przyrodę i szanują to, co mamy. Dlatego, gdy tylko mamy możliwość, obowiązkowo sprzątamy po turystach, do czego Was też zachęcamy. Dokładne współrzędne tego miejsca noclegowego znajdziecie w komentarzu pod filmem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.